Szczęść Boże, witamy się bardzo serdecznie w pierwszym odcinku naszego duchowego przygotowania do beatyfikacji Sługi Bożego księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego. W pierwszym odcinku chcemy przybliżyć biografię, przybliżyć naszym widzom postać czcigodnego Sługi Bożego, kardynała Wyszyńskiego. I tak przychodzi na świat trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset pierwszego roku jako drugie dziecko w miejscowości Zuzela. Jego dom charakteryzuje się i wychowaniem patriotycznym, i religijnym, bowiem jego tato jest miejscowym organistą i słynie w społeczeństwie jako człowiek może nie tyle wykształcony, bo wtedy ciężko było wykształcenie, ale człowiek bardzo oczytany. Człowiek, który dba o swój rozwój intelektualny i duchowy. No, a trzeba zaznaczyć, że w tamtych czasach organista był też osobą bardzo szanowaną w danym społeczeństwie. I w takiej atmosferze wzrasta przyszły prymas Polski. Ma możliwość edukacji, czemu sprzyja też właśnie atmosfera panująca w domu. Po prostu jego rodzice znają wartość właśnie edukacji, znają cenę, że to na pewno opłaci się w przyszłości. Od najmłodszych lat jest związany z Kościołem, od najmłodszych lat jest ministrantem i od najmłodszych lat ma wpojone nabożeństwo do Matki Bożej. Jego tato bardzo często modli się przed wizerunkiem Matki Bożej Jasnogórskiej. Jego mama jest bardzo gorliwą czcicielką Pani Ostrobramskiej, bardzo często wyrusza na pielgrzymki w tamtym kierunku, a jak prymas Wyszyński sam wspominał, w domu modlono się wspólnie całą rodziną przed wizerunkiem Matki Bożej Nieustającej Pomocy, a więc od najmłodszych lat on tę pobożność ma wpojoną. Czarniejsze chmury w życiu księdza prymasa pojawiły się, gdy mając lat dziewięć wraz z rodziną przeprowadza się do Andrzejewa. Jego tato otrzymuje tam posadę organisty w tamtejszej parafii. Wtedy też w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym umiera jego mama. Prymas Wyszyński, jak sam to wspominał w jednej z homilii w kościele andrzejewskim, że jeszcze ma przed oczami ten obraz mamy leżącej w trumnie, rodzeństwa, które płacze za mamą i później tej przejmującej ciszy, gdy wracają do domu, a jej już nie ma. Wtedy, jak sam wspomina, odczuł tę bliskość Matki Bożej i tę potrzebę, że on potrzebuje mieć matki, matkę, która go nigdy nie opuści, która nie umrze, nie rozstanie się z nim. I to też był taki błogosławiony owoc, no, jeżeli można tak powiedzieć, śmierci jego mamy, zapałanie tą wielką miłością do Matki Najświętszej.
Od najmłodszych lat odczytywał w sobie również powołanie kapłańskie. Możemy przypuszczać, że wymodliła to jego mama, która nawet przed śmiercią w jakiś taki tajemniczy sposób mówiła: Stefan, ubieraj się, ubieraj się inaczej. Sam kardynał Wyszyński później tłumaczył, że no to było jakby życzenie jego mamy, żeby został księdzem. I w tych słowach on to odczytał. Podejmuje dalszą edukację i w Andrzejewie, w Łomży, także jest i niższe, i wyższe seminarium we Włocławku. Jego święcenia kapłańskie przedłużają się w czasie, przyjmuje je w wieku lat dwudziestu czterech ze względu na chorobę płuc. Święcenia otrzymuje w bocznej kaplicy katedry we Włocławku i jako ten młody ksiądz podejmuje dalsze studia, uzupełnia swoją edukację. Jest zamianowany wikariuszem w parafii katedralnej we Włocławku i daje się poznać jako wielki działacz społeczny, jako taki bardzo aktywny ksiądz. No, na czas jego kapłaństwa nachodzi czas drugiej wojny światowej, kiedy zgodnie z zarządzeniem biskupa jako rokujący profesor musi się ukrywać, w, między innymi w dworku rodziny Zamojskich w Kozłówku, później w Laskach, gdzie jest kapelanem. Także powstanie warszawskie to też jest czas, kiedy on ofiarnie służył powstańcom właśnie jako kapelan, a więc on za ojczyznę walczył. Jak sam powiedział, kocham Polskę bardziej niż własne serce, to to nie były puste słowa, on to wszystko potwierdza w swoich czynach. Po zakończeniu drugiej wojny światowej w roku czterdziestym piątym wraca do Włocławka, gdzie reorganizuje seminarium duchowne. Jest mianowany rektorem tegoż seminarium, obsługuje również kilka parafii i tak zostaje kanonikiem kapituły katedralnej włocławskiej i jakby przez kardynała Hlonda zostaje dostrzeżony i zostaje mianowany biskupem lubelskim. Ta jego, on był redaktorem Ateneum Kapłańskiego, a więc intelekt nieprzeciętny, ta działalność społeczna, to wszystko były cechy, które zwróciły na niego uwagę i zostaje y, mianowany pierwszy, zostaje mianowany biskupem lubelskim. Sam prymas Wyszyński powiedział, że jest świadom, jak wielką stolicę obejmuje, jest świadom, jak, jak wielkie zadania przed nim stoją, dlatego sakrę biskupią przyjmuje na Jasnej Górze. Zresztą tam też odprawiał prymicję. On jest jakby od samego początku bardzo związany z tą kaplicą cudownego obrazu Matki Bożej na Jasnej Górze. Jakby ona wszystkie działania podejmuje z Matką Najświętszą. Wszystko jej dedykuje, jej się radzi, a więc nic dziwnego, że i sakra biskupia była właśnie na Jasnej Górze.
Według wielu podań, już po zaledwie dwóch latach pracy biskupiej w Lublinie, gdzie podejmuje się odbudowy i katedry, i domu biskupiego, bo to po wojnie wszystko było zniszczone, a więc musi jakby od nowa budować te struktury diecezjalne po wojnie. Jak wiemy o tym z rozmaitych przesłań, kardynał Hlond osobiście dyktuje list biskupowi Baraniakowi skierowany do Piusa dwunastego z prośbą, aby papież właśnie na jego miejsce prymasa Polski, biskupa gnieźnieńskiego i warszawskiego i legata papieskiego, mającego te nadzwyczajne uprawnienia, zamianował właśnie biskupa lubelskiego, biskupa Wyszyńskiego. Papież na tę prośbę przystaje i w czterdziestym ósmym roku no, Polskę obiega ta informacja, że papież Pius dwunasty wyniósł tak młodego, niespełna pięćdziesięcioletniego biskupa na tak ważne stanowiska w Polsce. Ingres odbywa się w Gnieźnie i w Warszawie na początku roku tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego. Prymas Polski, kardynał, jeszcze wtedy biskup Wyszyński, podejmuje się odbudowy, odgruzowania tych wszystkich, że tak powiem, kościelnych budynków przynależących do archidiecezji warszawskiej i gnieźnieńskiej. On ma też świadomość tego, że zastępuje papieża w kwestiach ziem zachodnich. Te granica zachodnia, te ziemie, które jakby odzyskaliśmy po wojnie, te piastowskie ziemie, no one nie były jeszcze, że tak powiem, ta sprawa nie była do końca wyjaśniona. Niemcy rościli sobie pretensje do tych ziem, uznawano te ziemie za diecezje niemieckie, no, ludność była polska, więc trzeba było to bardzo delikatnie poukładać, tak by nie wywołać jakiegoś skandalu międzynarodowego, a z drugiej strony, żeby zadowolić też władze komunistyczne, antykościelne, które jakby wytykały Kościołowi w tym czasie, że Kościół jest antypolski, ponieważ nie chce unormować właśnie tych kwestii na ziemiach zachodnich. A to przecież prymas Wyszyński mianuje nowych administratorów na tych ziemiach, którzy bardzo owocnie tworzą struktury tych nowych diecezji. Oczywiście sprawa zaczyna się zaogniać w Polsce. Władza komunistyczna coraz bardziej wyciąga rękę i nie tyle o, po dobra kościelne, bo tu nie chodzi o dobra, ale wyciąga rękę po ym, władzę w kościele. Yy, Między innymi wychodzi dekret o obsadzaniu stanowisk kościelnych, a więc to by było w praktycznym wymiarze przejęcie władzy w kościele przez komunistów, bo będzie taki biskup, jakiego my zaaprobujemy, taki biskup, którego my polecimy. Na to się nie wolno było zgodzić. Oczywiście w pewnym uproszczeniu mówiąc.
Prymas Polski wraz z Radą Episkopatu stosuje to pismo do rządu, które kończy się tymi słynnymi słowami non possumus, które ostatecznie rozwścieczyły władzę do tego stopnia, że prymas został zaaresztowany. Oczywiście aresztowanie prymasa Wyszyńskiego z rok pięćdziesiąty trzeci to był gwałt zadany Kościołowi i prymasowi, ponieważ jakby ono to wszystko odbywało się w nocy. Nawet ktoś zapisał, że prymas w tym czasie zdążył rozświetlić wszystkie światła w swojej rezydencji i zaznaczyć, niech Warszawa wie, co dzieje się w pałacu prymasa. Oczywiście siedziba była otoczona, biskup Baraniak, relacjonując prymasowi, co się dzieje, taki roztrzęsiony, mówi, że chcieli strzelać, prawda? No widać, że komuniści nie zdawali sobie sprawy, co reprezentuje sobą prymas Polski, jak wielka to jest osoba i że on nie jest tchórzem, nie będzie gdzieś uciekał, prawda, poza opłotki, żeby tylko im się wymknąć. Prymasowi wręczono to rozporządzenie, które miał podpisać. Prymas oczywiście powiedział, że to jest wbrew prawu, że Ojciec Święty go powołał na to stanowisko i tylko Ojciec Święty może go z tego stanowiska zdjąć, a poza tym ma moralny obowiązek, żeby służyć ojczyźnie i Kościołowi w Polsce. Dlatego prymas tylko zaznaczył, powyższe przeczytałem, dokument zwrócił, wziął brewiarz, różaniec, powiedział, że jest gotowy, że może wyjść. Na co tam powstało takie zdziwienie, no, że dlaczego on się nie pakuje, nie bierze jakichś tam rzeczy osobistych, książek, prawda? Oczywiście prymas kazał wcześniej siostrom naszykować taką walizkę na czarną godzinę, gdzie są te no, najpotrzebniejsze rzeczy, ale jak sam powiedział, niczego więcej mu nie potrzeba, wszystko jest własnością prymasa Polski, nie jego osobistą. No więc prymas zostaje w takiej aurze aresztowany. Smutne jest to, że nikt nie protestował, nikt nie upominał się o prymasa w taki dobitny sposób, chociaż nam, żyjącym obecnie, nie wolno sądzić nikogo z tamtego okresu. Co często powtarzał biskup sufragan wrocławski Wincenty Urban, nie żyliście w tamtych czasach, nie wolno wam sądzić. Były to czasy tak trudne, że nieraz trzeba było lawirować między dobrem a złem, po to, by wyciągnąć tyle dobra, ile się da. Dlatego nie sądzimy tutaj nikogo, tylko jakby odczytujemy te fakty. Prymas został yy, przez jakby uwięziony, czy przebywał w odosobnieniu w sumie w czterech miejscach.
które zrujnowały mu zupełnie zdrowie. Ostatnim miejscem no to była Komańcza, gdzie prymas troszeczkę doszedł do siebie, mógł już przyjmować gości, mógł wychodzić na spacery, nie był ściśle takim, powiedzmy, no nie przebywał w takim surowym więzieniu. W tym czasie prymas nie próżnuje, nie traci jakby czasu. Wiemy z jego zapisków albo z zapisków siostry, która usługiwała prymasowi, która akurat nie była na usługach komunistów, pseudonim Ptaszyńska, a więc mamy te jakby dwa spojrzenia na sprawę. Wiemy, że prymas nie traci czasu. Przede wszystkim uczy się języków obcych, każe sobie przywieźć książki, które pomagają mu. Prymas od razu układa sobie plan dnia po to, by nie marnować ani chwili. I musimy powiedzieć, że prymas w tym czasie bardzo owocnie pracuje, bo tworzy program Wielkiej Nowenny. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym Polska obchodziła milenium tysiąc lat chrztu Polski i cały ten program dziewięcioletniej Wielkiej Nowenny powstał właśnie w tym czasie, kiedy prymas był aresztowany. On to wszystko zupełnie opracował. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym z inicjatywy ojców Paulinów miały miejsce na Jasnej Górze śluby, odnowione śluby króla Jana Kazimierza. Paulini, jakby chcąc zwrócić uwagę na prymasa, prosili go, żeby to on napisał tekst ślubów. Były śluby królewskie, niechże teraz będą prymasowskie. Tak dokładnie Paulini tłumaczyli i prymasa przekonywano, aby właśnie zechciał te śluby napisać. Oczywiście on się wzbraniał, no, twierdził, że jako więzień nie ma głosu, że jego zadaniem jest cierpieć za ym, ojczyznę, cierpieć za Kościół, ale przeważył argument o świętym Pawle, bo przecież święty Paweł też pisał listy z więzienia, a więc ten głos prymasa, on jakby przeniknął przez te więzienne kraty, także biskup Klepacz w pięćdziesiątym szóstym roku, który jakby prymasa zastępował, czy miał te uprawnienia przewodniczącego konferencji episkopatu, te śluby odczytał. I to było wydarzenie bezprecedensowe. Milion osób bez żadnej telewizji, bez radia, bez żadnej reklamy zgromadziło się na Jasnej Górze. Milionowy tłum Polaków klęczał i powtarzał: Królowo Polski, przyrzekamy. Prawda? A więc tu już zaczęła się duchowa odnowa Polski. Też komuniści zdali sobie chyba sprawę, że z Polakami trzeba rozmawiać inaczej, że ich nie można traktować schematycznie, bo to jest naród wyjątkowy. Ojciec Jerzy Tomiziński, Paulin, przyjaciel też kardynała Wyszyńskiego, on często powtarzał, że każdy naród ma swoją tajemnicę. Naszą tajemnicą jest Matka Najświętsza. Naszą tajemnicą jest królowanie Maryi w naszym narodzie.
Po tej odwilży w pięćdziesiątym siódmym roku prymas przystępuje, zwolniony z więzienia, przystępuje dalej do ym, pracy w swoich diecezjach, ponieważ nigdy nie zrzekł się pełnionych funkcji, i zapowiada właśnie w pięćdziesiątym siódmym roku peregrynację obrazu Matki Bożej Jasnogórskiej po wszystkich parafiach. Maluje, każe namalować dwa obrazy. Jeden ofiaruje Ojcu Świętemu Piusowi dwunastemu, drugi wraca do Polski i rozpoczyna się peregrynacja tego obrazu po wszystkich parafiach. I jak to było czytane? Oczywiście były głosy podzielone. Jedni byli za, drudzy byli przeciw. Ci bardziej racjonalni mówili, że to nie ma sensu, cóż to taki obraz, ktoś się wzruszy, ktoś popłacze, że to będzie kompromitacja Kościoła. Jakby nawet ze strony duchownych było takie niedowierzanie, czy to się uda, czy to się powiedzie. Jednak prymas miał jakieś przekonanie, bo to trzeba zaznaczyć, że Wyszyński nie był takim triumfatorem. To nie był człowiek, który za wszelką cenę chciał postawić na swoim. Nie. To wszystko wynikało z jego głębokich przemyśleń, z głębokiego przekonania, że on pełni wolę Bożą. Dlatego też dochodzi do tej peregrynacji i nagle zaczynają się na ziemi polskiej dziać cuda. Nagle okazuje się, że kościoły pękają w szwach, że ludzie po iluś latach się spowiadają, nawracają, że ta peregrynacja przynosi rzeczywiście duchowe owoce. No nawet takie te wydarzenia spektakularne jak w Poznaniu, kiedy komuniści próbują hamować tą peregrinację, jakieś zakazy, jakieś aresztowania, jak pracownicy Cegielskiego i nie mogli wziąć obrazu na ramiona, no to wzięli samochód z obrazem i przenieśli. A więc to tylko pokazywało miłość naszego narodu i do Matki Bożej i wielką wiarę. Yy, oczywiście, no, komuniści też do takich spolegliwych nie należeli. Jako uparci w końcu zaaresztowali obraz. Obraz został zawrócony i przewieziony na Jasną Górę. Każde auto, które wjeżdżało na Jasną Górę, było, na Jasną Górę, było rewidowane, sprawdzano, czy czasami nikt nic nie kombinuje z tym obrazem. Wtedy też po Polsce jakby peregrynacja nie zostaje zakończona, tylko wędrują puste ramy. Takie, taka alternatywa została zaproponowana po to, by ludziom uzmysłowić, że jakby no, Maryja jest aresztowana. Zresztą prymas też mówił w jednym kazaniu, że dopóki ten obraz nawiedzenia pozostaje za kratami, nikt w Polsce ani w świecie nie uwierzy, że Kościół ma wolność, że Kościół ma swobodę działania w Polsce.
Peregrynacja trwa, wiemy o tym, do dnia dzisiejszego na ziemiach polskich i przynosi bardzo obfite i dobre owoce, a więc to działanie prymasa było takie prorocze, przyszłościowe. No, oprócz tego prymas ma y, zadania takie też ściśle jakby no, administracyjne. Oczywiście musi też targować się z komunistami o to, by nie zamykano placówek kościelnych, nie zamykano klasztorów, by to wszystko mogło funkcjonować. Wyniszczony tymi wszystkimi wydarzeniami, prymas Polski w roku jakby osiemdziesiątym pierwszym stwierdza się u niego nowotwór, a więc prymas zaczyna jakby no, gasnąć, to jego życie dobiega pomału końca. Ostatni raz pokazuje się dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, a dwudziestego ósmego maja umiera. Umiera. Ogłoszona jest oczywiście żałoba narodowa, pogrzeb, który ma miejsce w święto Nawiedzenia Matki Bożej trzydziestego pierwszego maja. To jest jedna wielka manifestacja wiary. Iluż dostojników zjechało się na ten pogrzeb. Jan Paweł drugi nie mógł przyjechać, bo był wtedy akuratnie na rekonwalescencji po postrzale, który miał miejsce trzynastego maja tegoż roku na placu Świętego Piotra, co sytuację znamy, no ale wysyła swojego legata, kardynała Casaroli, sekretarza stanu, który w jego imieniu przewodniczy tymże uroczystościom. No i odczytana jest ta homilia czy przemówienie papieża właśnie na pogrzeb prymasa Wyszyńskiego. Nikt nie ma wątpliwości, że umarł człowiek święty, człowiek, który swoje przeszedł, człowiek, który był bardzo dojrzałym kapłanem, bo wiedział, że kapłaństwo związane jest z ofiarą. Jakby na święceniach kapłańskich każdy ksiądz słyszy słowa: prowadź życie zgodne z tajemnicą Pańskiego Krzyża, czyli naśladuj to, co czynisz, skoro składasz ofiarę, sam siebie składaj w ofierze. I prymas był właśnie tym autentycznym człowiekiem, autentycznym kapłanem, świadomym swego powołania. Nie dziwota więc, że to jego życie zaowocowało świętością. Zostaje pochowany w katedrze warszawskiej, tak jak to jest przyjęte w kościele i prawo kanoniczne, jak to sugeruje, żeby rządca diecezji pochowany był w swojej katedrze. Do jego grobu pielgrzymują ludzie przekonani o jego świętości. Nawet dzisiaj, gdy jeszcze nie jest tak oficjalnie na ołtarze wyniesiony, no, otrzymują przez jego przyczynę łaski, o które łaski, o które proszą.
I teraz mogą spodziewać się i radować tym, że te ich modlitwy zostaną wysłuchane, że jakby prymas Wyszyński z powrotem zajaśnieje, jakby znów wróci na tą arenę polską, znów świat o nim się dowie przez fakt beatyfikacji i będzie to niezwykła okazja do tego, żeby wrócić i do jego postawy, i do jego nauczania, żeby brać z niego przykład. I w tym wydaniu miłości do ojczyzny, wydaniu miłości do Kościoła, a przede wszystkim, myślę, wydaniu miłości do Matki Najświętszej.